Być bliżej Ciebie chcę, o Boże mój, z Tobą przez życie lżej, nieść krzyża swój. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy się tulisz w ojcowski płaszcz, broniąc mnie. Ty w sercu moim trwasz, miłością Stwórcy się tulisz w ojcowski płaszcz, broniąc mnie. Być bliżej Ciebie na każdy dzień, za Tobą życiem swym iść jako cień. Daj tylko, Boże, tchórz, obecność Twoją czuć, myśl moją pośród burz na Ciebie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Kościół dzisiaj wspomina świętą Teresę od Jezusa, dziewicę i doktora Kościoła. Tę Eucharystię sprawujemy w intencjach.
Ojciec Waldemar sprawuje jako mszę świętą gregoriańską za zmarłą Jutę Marzotko, prosząc Stwórcę o niebo dla niej. Ja za zmarłych rodziców Agnieszkę i Konrada Lubczyk, zmarłych Feliksa i Rozalię Badelt, zmarłego syna Waldemara, Leonarda, Dorotę Badelt. Proszę dla nich o dar nieba. Chcąc sprawować tą Eucharystię i w jej uczestniczyć, przepraszajmy Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu,
I wam, bracia i siostry,
że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych,
i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie
do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste,
zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty przez swojego Ducha natchnąłeś świętą Teresę od Jezusa, aby wskazał Kościołowi drogę wiodącą do doskonałości. Spraw, abyśmy się karmili jej duchową nauką i zapalili się pragnieniem prawdziwej świętości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, a zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Oto ja, Paweł, mówię wam, jeżeli pada, podacie się obrzezaniu, Chrystus wam się na nic nie przyda. I raz jeszcze oświadczam, każdemu człowiekowi, który poddaje się obrzezaniu, jest on zobowiązany zachować wszystkie przepisy prawa. Zerwaliście z Chrystusem wszyscy, którzy szukacie usprawiedliwienia w prawie. Wypadliście z łaski. My zaś z pomocą Ducha dzięki wierze wyczekujemy spodziewanej sprawiedliwości. Albowiem w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie, ani jego brak nie mają żadnego znaczenia, tylko wiara, która działa przez miłość. Oto Słowo Boże.
Niech Twoja łaska stąpi na mnie, Panie. Niech Twoja łaska stąpi na mnie, Panie. Panie, niech stąpi na mnie Twoja łaska, Twoje zbawienie według Twej obietnicy. Nie odbieraj moim ustom słowa prawdy, bo ufam Twoim wyrokom. Niech Twoja łaska stąpi na mnie, Panie, a prawa Twego zawsze strzec będę po wieki wieków. Będę kroczył szeroką drogą, bo szukam Twoich przykazań. Niech Twoja łaska stąpi na mnie, Panie, i będę się weselił z Twoich przykazań, które umiłowałem. Moje ręce wznoszę ku Twym przykazaniom, które miłuję, i rozważam Twoje ustawy. Niech Twoja łaska stąpi na mnie, Panie. Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to Pan rzekł do niego: właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, gdyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza. <coughs> Raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Za przyczyną świętej Teresy od Jezusa, dziewicy i doktora Kościoła, zanosimy nasze wspólne modlitwy. Modlimy się za zakony klauzurowe, o powołania, o świętość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się, żeby ten miesiąc, październik, rozmodlił nasze rodziny poprzez rozważanie tajemnic różańcowych i odmawianie zdrowaś Maryjo, żeby nasze rodziny były rozmodlone i przybliżone do Matki Najświętszej i Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za nasze dzieci, za młodzież, żeby uczęszczały na nabożeństwa różańcowe. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się w intencjach tych sprawowanych mszy świętych. W intencji, którą ja sprawuję, składam tę Najświętszą ofiarę na Bożym ołtarzu za zmarłych rodziców Agnieszkę i Konrada Lubczyk, zmarłego Feliksa i Rozalię Badelt, zmarłego syna Waldemara, Leonarda, Dorotę Badelt i o niebo dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Niech Niech cię płacz sieroc do litości wzbudzi. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie